Witam Was serdecznie. To nie odcinek z lasu, jednak taki e, króciutki, mały odcinek o tym, e, co będzie w lesie. E, oczywiście będzie las, będzie wyprawa w formie e, długiego spaceru. Zawsze e, idę do lasu, biorę kamerę, no ona maksymalnie może nagrywać półtora godziny, e, to raczej zasięg karty pamięci. Taka możliwość, jednak to nie chodzi o to, bo film nie musi być bardzo długi, ale przeważnie idę do lasu na godzinę, dwie, trzy do czterech i pomału się zaczynam zwijać, także nie mija to długo. Tym razem do lasu chcę udać się na praktycznie cały dzień, od rana aż do wieczora, choć no faktycznie jeszcze dosyć robi się szybko ciemno, więc to też nie będzie jakiś mega długi dzień, jednak taki spacer chcę sobie urządzić po bardzo fajnych lasach. Mam taki zamiar, ale muszę się Wam pochwalić, co dobrego dostałem do spożycia do lasu. I mówię tu o czymś energetycznym, o czymś, co zapewni siłę, moc w zimny, chłodny, mroźny, wiatrzysty dzień, w który, w który potrzeba trochę coś ciepłego zjeść, żeby się ogrzać, no i nabrać dużo siły. Hej, tu taki prezent od, od firmy, mm, oczywiście Prepper Sklep. I już Wam pokazuję, co tutaj mamy. Mamy tutaj zestaw. Mamy tutaj zestaw, porządny zestaw puch. I już Wam pokazuję, <clears throat> co tutaj się znajduje. Mamy pierś z kurczaka, oczywiście w formie dziewięćdziesiąt dziewięć procent mięsa. Jest miks wołowo-drobiowy, wołowo-drobiowo-wieprzowy, o tak. Mamy udko z kurczaka, mamy szynkę wieprzową, mamy yy, wieprzowo-drobiową konserwę, mamy pierś z indyka i mamy wołowinę. Yy, tą wołowinę chyba jadłem, z tego co pamiętam, była naprawdę mega dobra. Yy, oprócz tego, że yy, wiem dobrze, jak jest to robione i świadomy jestem tego, co jem, jest to naprawdę dobre żarcie i naprawdę zdrowe. Przede wszystkim samo zasię świadczy napis dziewięćdziesiąt osiem, a w niektórych dziewięćdziesiąt dziewięć procent mięsa. Pierś, tu takie małe maluchy, można powiedzieć, pierś z kurczaka w oleju, dwie porcje.
I pierś z kurczaka w sosie własnym, osiemdziesiąt jeden procent mięsa. Tutaj mamy pierś z kurczaka w sosie vinaigrette, a tutaj pierś z kurczaka w sosie, nie, nie w sosie, a w pomidorach. Także same dobroci, same przekąski. No oczywiście no nie jestem w stanie tego zeżryć na e, pierwszym lepszym wypadzie do lasu. E, powiedzmy, że wybiorę sobie dwie puszki, jedną dużą, e, jedną małą e, na cały dzień, albo e, a dodatkowo jeszcze dostałem takie, e, są to ratunkowe, e, ratunkowe racje żywnościowe. Jest tu ich, nie wiem ile tu ich jest, nie wiem, bo nie ma tu opisu w ogóle po polsku. Nigdy nie korzystałem z racji żywnościowych, nigdy takich szczególnie. Nigdy nie miałem pojęcia, jak one smakują. Nigdy nie wiedziałem, jak je się je, jak się je przyrządza. Na szczęście, na nieszczęście, na tym nie ma żadnego opisu. Są różne języki, niestety polskiego brak. Więc nie wiem, jak to się przyrządzić, co z tym zrobić. Już otwierałem to. Wygląda to dosyć dziwnie. <laughs> Wygląda jak jedna wielka mm, kostka. Ojej, ciężko wyjąć. O, a w środku znajdują się, nie wiem czy będzie widać, ale w środku znajdują się takie e, mini jakby kosteczki. Jest tu ich e, trzy, sześć, dziewięć sztuk, ale za to, a nie, e, to jest przedzielone, czyli razy dwa, czyli dwanaście, e, dwanaście na to wygląda e, jak trzy, sześć, dziewięć to osiemnaście, osiemnaście porcji. Tak mi się wydaje. W drugim opakowaniu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, też dziewięć takich porcji napisane, gdzie otwierać. Jest to hermetycznie zamknięte, a więc nie będę teraz tego otwierał. Dopiero gdy wyjdę w las, bo nie wiem, czy tam są osobne jeszcze popakowane to też hermetycznie, czy nie. Wiem, że na tym opakowaniu bynajmniej jest pokazane, e, tutaj, panie kolego, halo, o, jest pokazane, jak to spożyć. Trzeba otworzyć i zjeść. Nic nowego, ale nie wiem, czy można zalać gorącą wodą i na przykład podać dziecku, kogoś nakarmić, albo samemu się nakarmić. Spróbujemy wszystkich opcji. Nie wiem, co to jest. Twarde, ale wiem, że zawiera mega No, ładnie wyostrzaj. Nie, no są, są tutaj różne składniki, yy, różne wzbogacone dodatki, pełno witamin, witamina A, D, <clears throat> E, C, B dwanaście, yy, kalcium, fosfor, potas, magnez i żelazo. Także same, same rzeczy chyba najbardziej potrzebne do tego, aby nabrać siły, nabrać mocy i móc pocinać dalej. Fajnie, ja oczywiście serdecznie dziękuję e, oczywiście firmie Prepper Sklep, a szczególnie mm, przyjaciółce, która do mnie właśnie wysłała te e, puchy, które będę bardzo chętnie jadł. I tak sobie pomyślałem, że jeśli mam tyle jedzenia, to można zrobić Wigilię i wigilijny odcinek w lesie. Jest co na róż rzucić. dwanaście potraw będzie jak w mordę strzelił. <laughs> Jak nie więcej. Także Wigilia w lesie na takim jedzeniu. Będę chciał spróbować wszystkiego z pewnością. Fajnie, bo mam każdego smaku po dwie puszki. Zawsze mogę kogoś obdzielić jedną i nie będę smutny, że komuś dałem, a nie spróbowałem. Także yy, z pewnością taki wypad wigilijny do lasu też się odbędzie. No nie mogę zaniedbać takiej sytuacji. Także chyba to chyba to by było na wszystko. Na tyle. Ja dopiero po pracy zmęczony, tak chciałem się odezwać, zobaczyć co tam u was i pochwalić się taką ilością jedzenia. No nic, ja pozdrawiam was serdecznie. Widzimy się w niedzielę na kolejnym odcinku. Muszę jeszcze zrobić parę rzeczy. Przede wszystkim muszę odinstalować e, program, w którym e, montuję filmy, ponieważ bardzo często podczas montażu filmu wyrzucam je z tej aplikacji. Na szczęście zapisuję sobie e, cały film i już wiem, jak to się robi. Zapisuję sobie go przed e, rozpoczęciem e, tego działania, renderowania e, i co? No i No i gdy mnie wyrzuci, to wchodzę, no i już jest film gotowy, nie muszę od nowa go robić i po prostu od nowa go renderuję. No trochę czasem jest męczarnia. Teraz w niedzielę, gdy wrzucałem dla was film o gościach i prezentach wyjątkowych, to no wyrzuciło mnie dwanaście razy. Także film, który mógłby być o godzinie, nie wiem, dziesiątej, był o godzinie chyba szesnastej czy siedemnastej, coś takiego. No nic, widzimy się w niedzielę na pełno, yy, na pełnym wypadzie do lasu. Ja pozdrawiam was serdecznie. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie, cześć.